Siemanko, z tej strony Opelsu i witam was z dzisiejszego odcinka razem z Gluemina
Jestem.
i z Elevenek jedenaście.
Widzowie Opelsu, ja jeszcze nie zacząłem nagrywania, ale już zaczynam.
Siemano, siemano kolano.
Poczekajcie, widzowie. Yy, Opelsu.
Siemano kolano.
Zaczynam nagrywanie. Chłopaki, zaczynam nagrywanie za trzy, dwa, jeden. Cześć widzowie, z tej strony Glumine. Będziemy dzisiaj grali w Bedwars Trio z Eleven jedenaście, który ma kanał na YouTube.
Siemano kolano.
No we, nie bądź taki cringe'owy.
Co?
Nic.
I, i z kim jeszcze?
A, i z Opelsu.
No właśnie, dzień dobry widzowie Glumina.
Zapomniałem. Ej, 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 ale tak szczerze, ja chyba z wami pierwszy raz nagrywam.
Ze mną tak, ze mną tak.
No tak, chyba.
Z tobą tak.
To no chyba tak.
No. E, nie żeby co, ja jestem od nich popularniejszy troszeczkę.
Ode mnie no to nie taką troszeczkę.
No we.
Od Glumina no to jesteś chyba o dwa suby.
Mhm.
Więcej!
Nie, dwa lub dwa, jeden, coś takiego.
Więcej! Więcej!
To ile?
Więcej!
Glumine ma chyba dwadzieścia jeden.
A ile ty masz?
Nie, dwadzieścia ma.
Dobra, to skończmy ten temat.
Ja mam
Zaczynam już rundkę.
Ja mam ej, chłopie, ale wiesz o tym, że ja mam dwadzieścia cztery? Umówmy się już z tym.
Chłopaki, bardzo długo się zbiera... Yy, co ja gadam? Widzowie, bardzo naprawdę długo się zbierałem do tego. Do survivala. Przećwiczyłem kilka rzeczy i jestem gotowy. Będzie może jutro.
Widzowie, e, widzowie Glumina.
Będzie będzie survival.
Jestem gotowy! Ej, Oskar, Olka gotowy! Film się pojawi za dwa tygodnie.
Mówisz imiona, zaczynamy od nowa.